Nie wiem, czy wiecie, że każdy człowiek jest krainą zamieszkałą przez bardzo różne postaci. Krainy wprawdzie bywają bardzo różne. Niektóre są podzielone na państwa, które toczą ze sobą wojny. Inne są spokojne, pełne łąk, lasów, ogrodów, z kilkoma niewielkimi osadami. Ale są też takie, na których roztaczają się rozległe metropolie, albo takie, na których rosną wysokie góry. A niezależnie od tego, jakie są, wszystkie postacie, które w nich mieszkają, tańczą ich wewnętrzny taniec. I właśnie o takim tańcu chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć.